Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie pokażę wam, o co chodzi dokładnie z tymi nowymi kamieniami, które były zapowiadane w Patch Notesach jeden kropka sto dwadzieścia siedem. Także od razu do rzeczy, bo to ma być króciutki filmik po wejściu w okazję, a następnie w przepustki, akurat w inną, czyli w królewskie nagrody, te nowe królewskie nagrody. Mamy tutaj do wyboru tym razem już trzy kamienie. No i tak na początek, jeżeli chodzi o ten zwykły kamień duszy elitarnego bohatera, to tutaj mamy cztery procent na niebiańskich i podziemców, sześćdziesiąt osiem procent na innych elitarnych i dwadzieścia osiem procent na innych elitarnych, których poziomem startowym jest rzadki. No ale nie o tym ma być ten film, więc przechodzimy już do kolejnego kamienia. Po kolei sobie wszystkie porównamy. Także drugim kamieniem, który wprowadzili troszkę później, jest znakomity kamień duszy elitarnego bohatera. I tutaj mamy następujące szanse. Prawdopodobieństwo bohatera. Przebudzeni bohaterowie to dwa procent, niebiańscy i podziemcy to cztery procent, inni elitarni bohaterowie to dziewięćdziesiąt cztery procent, czyli zazwyczaj właśnie takich będziemy trafiali. No i dodali teraz ten trzeci kamień tutaj i po kliknięciu on się nazywa Honorable Elite Hero Soulstone. I po kliknięciu zobaczymy takie oto szanse, które są następujące. Przebudzeni bohaterowie, tym razem mamy już na nich cztery procent szansy. Niebiańscy i podziemcy to osiem procent, a inni elitarni bohaterowie to osiemdziesiąt osiem procent. Także mamy troszkę większą szansę na przebudzonych, mamy troszkę większą szansę na niebiańskich i podziemców. I mamy tutaj taką pulę, nie? Czyli tutaj są pokazani bohaterowie tylko i wyłącznie zwykli, elitarni. Nie ma tutaj przebudzonych, nie ma tutaj niebiańskich i podziemców, co oznacza, że prawdopodobnie wszyscy będą dostępni. Tutaj nie będą oni w puli, po prostu zawsze będą wszyscy ci bohaterowie dostępni, a po prostu będzie się zmieniała pula zwykłych bohaterów. Także teraz mamy postacie takie jak na przykład Iwan, Eorin, mamy tutaj Oscara, mamy Gwyneth, mamy Tassi, no nie będę wszystkich wymieniał, bo to nie ma sensu. I ci bohaterowie będą się zmieniali normalnie co miesiąc, z tym, że tutaj twórcy zaznaczyli, że w październiku i listopadzie będą ci sami bohaterowie. Także odświeżenie nastąpi za czterdzieści dni, dopiero w grudniu. W grudniu będzie całkowicie nowa pula tych zwykłych, elitarnych bohaterów. Także nie mam pojęcia, jak będzie się dokładnie zdobywało te kamienie nowe. Na pewno będzie można je wybrać tutaj, nawet na potrzeby tego filmu mogę to zrobić. Potwierdzamy i dziesięć można sobie odebrać od razu na dzień dobry. I tutaj no za dużo tego pewnie nie będzie, nie? Będziemy musieli kupić pewnie przepustkę, żeby więcej tego zgarnąć. Za sto pięć byśmy mieli tyle właśnie nagród. Więc no to będzie taki dosyć rzadki kamień, jeżeli zobaczymy sobie w misję. I tutaj za sześćdziesiąt punktów to nadal są tutaj znakomite kamienie duszy elitarnego bohatera. Te nowe nie zostały tutaj wrzucone, też nigdzie indziej ich nie ma, za codzienne misje tym bardziej ich nie ma, więc to będzie na pewno rzadki i dosyć trudny kamień do zdobycia.
No prawdopodobnie gdzieś tam w paczkach się pojawi, tak mi się wydaje. W sumie nawet tego nie sprawdzałem, ale mogę tak na szybko zobaczyć, czy mamy gdzieś tutaj te nowe kamyczki. Okazję dnia tutaj nie ma, dwutygodnik też nie ma. No, okazje międzywymiarowe to wiadomo, że nie będzie. Za V I P a raczej też się nie spodziewam, bo to by było bez sensu, gdyby tutaj wprowadzili. Więc na ten moment no tylko przepustka na to wychodzi. Czy tutaj coś się zmieniło? Tutaj chyba też nic się nie zmieniło. Więc no, emblema czasu sześćset diamentów nadal. Więc prawdopodobnie będzie to dosyć trudny zasób do zdobycia. No i nie ma co się nastawiać na jego wielkie ilości, zwłaszcza jeżeli jesteśmy graczami free to play. Tak samo tutaj nigdzie nie ma, więc no lipa. W każdym razie tak to będzie wyglądało: cztery procent szansy na przebudzonych, osiem procent na postacie premium. Jeżeli macie swoje zdanie na temat tych kamyczków, to śmiało możecie w komentarzach się wypowiedzieć. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam miłego weekendu, miłej niedzieli w sumie już. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.